Mózg. Mózg blisko. Zombie wchodzić. Mózg. Zombie w środku. Gdzie mózg?
Och, uwielbiam, jak na początku go odrzuca.
Tu być. Mózg.
Uwielbiam tę książkę.
Mózg!
Oszalałeś? Jared, wystraszyłeś mnie na śmierć.
Zombie przestraszyć Lizzie. Selfie. Lizzie i zombie przyjaciele. Zombie wkleić to do albumu z resztą zdjęć. Zombie gotuje. Dobry kucharz. Oczy bardzo smaczne.
O rany, Jared, patrz co mamy. Dostaliśmy zaproszenie na imprezę. Ui, będzie świetnie.
O, zombie podekscytowany. Zombie nie musieć gotować. Zombie iść na imprezę. Co robić Lizzie? Szykować się na imprezę?
Och, ale super! Mój makijaż musi być idealny.
Zombie też przygotować się na imprezę, tak jak Lizzie. Zombie nabrać puder. Zombie tak wklepać w twarz. Zombie czuć się pięknie. Co dalej?
Oszczędzałam tę paletę cieni na specjalną okazję. Na letnią imprezę róż będzie odpowiedni.
O, zombie położyć coś na powieki. Ten kolor być dobry dla zombie. Róż na powieki gotowy. Wystarczy, teraz druga powieka.
To obecnie mój ulubiony odcień szminki.
Zombie też mieć usta, potrzebować szminki. Owoc dać kolor. Ochyda. Teraz na usta. Powinno być dobre. Zombie mieszać. Zaraz. Zombie nie gotować.
Czas na różową perukę, która dopełni mój look.
Gdzie znaleźć perukę? O, tu jest! Teraz zombie włożyć perukę. Zombie czuć się ładnie w długich włosach. Zombie nigdy nie wyglądać lepiej. Dumny.
Czerwona? Nie, nie dzisiaj.
Czerwony wyglądać jak mózg. A, nie wyglądać dobrze na zombie.
Tak, oto idealny outfit na letnią imprezę. Będzie ekstra. Pójdę się przebrać.
Zaklepany.
Jesteś gotowy do wy... O!
Zombie gotowy na imprezę. Lubić zombie nowy styl?
E, jasne, chodźmy. Nie chcę się spóźnić.
Hej, Jared, przepraszam za spóźnienie.
Okej, zombie zamówić jedzenie dla Lizzie.
Dziękuję, to wygląda przepysznie. Mmm, jest naprawdę pyszne. O, ktoś do mnie dzwoni. Hej, co tam? Nie wierzę.
O, Lizzie rozmawiać przez telefon zamiast z zombie. Patrz, zombie Lizzie. Zombie nie wierzyć. Może zombie poznać znajomych. O, zombie lubić zombie. Zombie przesuwać w prawo. O, lubić włosy zombie. Przesuwać w prawo. Ble, zombie nie lubić, nie podobać. Przesunąć w lewo. Koniec telefonu.
Nie wierzę, ale mówiłam, że tak będzie, nie? Miałam rację, mogłaś mnie posłuchać.
Zombie się nudzić. Czuć róże. O, chyba okej. Zombie spróbować. Niedobre. O, zombie lubić pieprz. Dobry do przyprawienia. A psik! Auć. Nie lubić kichać. Ładne dziewczyny, poprawić włosy. Hej, chcieć się przyjaźnić? E, e, a psia! O, oko wypaść zombie, zombie znaleźć, bez obaw, włożyć z powrotem. Hmm, oko zombie działać? Hej, one wyjść! Uch, zombie nie mieć szczęścia. Lizzie wciąż jeść deser zombie kupić.
No mówię ci, że właśnie to powiedziałam.
He? Zombie mieć nowy pomysł. Majonez na stole zombie. Zombie dać Lizzie nauczkę. Wlać majonezu, który zombie kupić. Dodać posypkę, żeby Lizzie nic nie zauważyć. Zombie poczekać, aż Lizzie zjeść deser, co zombie kupić. Lizzie włożyć łyżeczkę w majonez. Zaraz zjeść. Ha, ha, ha. Lizzie szybko uciekać od stołu. Najlepszy prank zombie. Lizzie zasłużyć. Zombie jeść. Wyglądać jak mózg. Ble, nie smakować.
O rany, ten film trzyma w napięciu. Aaa!
Zombie wrócić z przekąską. Coś stracić? Ugh.
Cicho, Jared, próbuję oglądać film.
Zombie zjeść przekąski. Lubić przekąski.
Co jest z tym gościem? Powiedz mu coś.
Stary, może trochę ciszej. Co z tobą? Co z zombie? Zombie jest zombie! Ugh.
Lepiej stąd spadajmy. Jared, czemu to zrobiłeś?
Oni nie przeszkodzić zombie i Lizzie.
Co to było?
Potrzebować przekąski.
Daj spokój, Jared, pomogę ci. Połóż to tutaj, a to zahacz o słomkę. A frytki możesz wsypać tutaj. Teraz łatwiej będzie ci jeść przekąski.
Wow, Lizzie mieć duży mózg, mądrzejsza od zombie. Zombie teraz jeść, zombie głodny, zombie napić się coli, zombie chce się pić. Ble.
Serio, Jared?
Zombie już tu.
O, hej, idealnie! Właśnie nalałam herbatę.
Zombie kochać sushi, tekstura jak mózg, bez pałeczek.
Och, to nie takie trudne. Patrz, jak się je trzyma. Widzisz? O!
Zombie być mors.
Jared, no bądźmy poważni. Próbujemy jeść sushi. No dobrze, mamy maki i sos sojowy. Pychota. He? Jared, co ty wyprawiasz? Och, twoje zęby mnie obrzydzają. Może powinieneś je czasami umyć.
Umyć zęby? Uaa. Zombie mieć pastę i szczoteczkę.
Och, zamierzasz myć je właśnie tutaj? Wow, okej.
Zombie wypłukać herbatą. Już zombie pokazać Lizzie czyste zęby.
O rany? Chyba nic tu nie pomoże.
Zombie mieć lepszy pomysł. Potrzebować kelnera. Tak? W czym mogę pomóc? O, bliżej? Hm, dobrze. O, na pewno miał pan na myśli... Tak, to zombie chcieć. Dobrze. Oto pana zamówienie. Proszę bardzo. To rozwiązać problem zębów. Zombie mieć największą szczotkę.
Co? To szczotka do czyszczenia toalet.
Potrzebować pasty. Zombie użyć wasabi. Teraz myć zęby.
W co ja się w ogóle wpakowałam?
Już. Zombie skończyć myć zęby. Zombie mieć czyste zęby. O, sushi! Zombie kochać sushi. Zombie musieć coś zapisać. Zombie robić zadanie domowe. O, zombie tego nienawidzić.
No, zadanie z matmy prawie skończone. Kurczę, totalnie nie znam na to odpowiedzi. Zaraz, ten kalafior może mi pomóc. Potrzebuję coś zjeść, żeby lepiej mi się myślało. No jasne, już znam odpowiedź.
Zombie też jeść, to pomagać mózgowi. Zombie też rozwiązać zadanie, jak Lizzie. Zombie dostać piątkę. Zombie bardzo mądry.
Och, to nie jest poprawna odpowiedź. Może spróbujesz tego? Pomogę ci.
Ble, zombie nienawidzić kalafiora.
Hmm, chwileczkę. Już wiem, co mogę zrobić. Mam miskę z wodą i czerwony barwnik spożywczy. Dodam kilka kropel barwnika do wody. Powinno wystarczyć. Teraz tylko trochę zamieszać i gotowe. Dobra, kalafiorze, pora na kąpiel. Wskakuj. Niech się teraz trochę pomoczy. W międzyczasie naszykuję słoik i wkładam do niego kalafior. Proszę, Jared, zrobiłam coś dla ciebie.
Lizzie przynieść zombie mózg. Ulubione danie.
Tak jest. Smacznego.
Mózgi takie pyszne. O, zombie znać odpowiedź na pytanie. Odpowiedź to sześć.
Tak! Brawo, Jared! Jestem z ciebie dumna.
Dzięki przekąskom mądrzy. Więcej mózgów.
Dokładnie tak! Chcielibyście przyjaźnić się z zombie? Napiszcie w komentarzu. Nie zapomnijcie podzielić się tym filmikiem ze znajomymi i subskrybujcie nasz kanał, żeby zawsze być na bieżąco.